Witam Państwa bardzo serdecznie. A któż to się urodził dwudziestego drugiego kwietnia? Otóż dwudziestego drugiego kwietnia, a dokładnie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, urodził się największy bandyta w historii nowożytnej Polski po transformacji w roku osiemdziesiątym dziewiątym Donald Tusk. I dzisiaj, drodzy Państwo, przedstawię w tym filmie, po krótkim wprowadzeniu do tematu, portret psychologiczny Donalda Tuska. Drodzy Państwo, my przychodzimy na świat z określonymi cechami osobowości. Ym, mamy oczywiście bardzo różne predyspozycje do wykonywania jakichś czynności jednych czy drugich. Mamy określone temperamenty także, bo te temperamenty są bardzo y, istotne, y, które możemy spożytkować. Cały ten zasób tego, co wszechświat nam daje w naszej naturze, tej wewnętrznej, możemy spożytkować albo na służbę powstawania prawdy, dobra, czyli celów idących w stronę tego, co jest szlachetne, albo z drugiej strony spożytkować to na cele związane z partykularnym interesem, deprawacją, szerzeniem w zasadzie deprawacji i niesprawiedliwości, i wtedy przypisuje się nam już wówczas historycznie łatkę bandyty. Tutaj, gdzie cały nasz materiał, cały nasz materiał, ten, który nam wszechświat, drodzy Państwo, ofiaruje, nasze cechy osobowości, cechy charakteru, dynamikę wewnętrzną, albo wykorzystamy to na służbę rodzenia prawdy, wtedy stajemy się ludźmi, prawda? Albo wykorzystamy te wszystkie nasze cechy charakteru na służbę deprawacji i jesteśmy wówczas tylko zwierzętami. I tak w istocie, drodzy Państwo, większość ludzi na tym świecie zachowuje się jak zwierzęta. Uznały, że to właśnie wolność jest możliwością, aby ten swój sukces, czyli działalność na rzecz partykularnego interesu, stawiać wyżej od działania na rzecz dobra wspólnoty. Drodzy Państwo, już za, za moment dosłownie przechodzę do tego portretu psychologicznego Donalda Tuska, który także omówię dla Państwa. Zobaczcie, jaką ja mam dynamikę. Ja mam naprawdę bardzo dużą dynamikę, to nawet słychać, jak ja mówię, jak ja przeżywam pewne sprawy. Ja potrafię być też bardzo spokojnym człowiekiem, kiedy nie muszę używać tej dynamiki. Ale ja, gdybym, drodzy Państwo, nie wykorzystywał tych wszystkich moich, nazwijmy to w ten sposób, predyspozycji, talentów na służbę rodzenia prawdy, to byłbym po prostu idealnym kandydatem na mordercę. Tak, drodzy Państwo, ja potrafię być bardzo okrutny w tym, co mówię, ale nie robię tego W celu krzywdzenia kogokolwiek. Ja wskazuję na wszelkie patologie, na wszelkie mity stworzone na rzecz tego fałszywego życia. Wykazuję całą masę, cały szereg iluzji, które pojawiają się co rusz w naszym świecie, prawda? Krytykuję dewiacje, nawet te, które uchodzą za poprawne. A dlaczego to robię, drodzy Państwo? Otóż gdy ja pierwszy raz przeczytałem taką charakterystykę osobowościową yy, dotyczącą ludzi urodzonych dwudziestego szóstego października, bo ja się urodziłem dwudziestego szóstego października, to o mało nie dostałem zawału, drodzy Państwo. Tam wykazano, że mam idealne, perfekcyjne wręcz predyspozycje do tego, żeby zajmować się filozofią, głębokimi rozważaniami w ogóle, co robię oczywiście, bo na kanale mam całą masę przełomowych filmów dotyczących chociażby rozwiązań w kategorii sensu istnienia. I druga rzecz, która także mnie cechuje, to jest dążenie do prawdy za wszelką cenę. To jest dążenie do prawdy za wszelką cenę. Ja nie mogę się od tego uwolnić. Choćby nawet pół świata albo cały świat stanął przeciwko mnie, to ja będę uparcie przedstawiając argument, bo przecież tezy, które stawiam, to nie są tezy wyssane z palca. Ja będę do tej prawdy za wszelką cenę dążyć, ale równie dobrze mógłbym dążyć tylko i wyłącznie w ramach tych, tego zakresu moich predyspozycji, mógłbym dążyć do osiągania partykularnego interesu, ale tego nie robię i nie sprzedam się po prostu, nie sprzedam się temu satanizmowi, żeby to mój interes był ważniejszy niż interes wspólnoty. Zatem, drodzy Państwo, jeszcze bym chciał Państwa namówić także do tego, żebyście sprawdzili sobie po prostu, wpiszcie urodzeni tam y, dnia, którego się urodziliście, wpiszcie sobie y, w Google i zobaczcie, co napisano o was, jakie macie predyspozycje y, osób, cechy charakteru y, ludzi, którzy urodzili się w tym dniu, co wy. No myślę, że będzie to po prostu rzecz, która was może wprawić w osłupienie. Mnie interesuje bardzo natura ludzka w ogóle, metafizyka. Zgłębiam te tematy zaciekle, zaciekle od rana do wieczora potrafię być poświęcony tym celom. Więc dzisiaj przygotowałem taki film na kanale, który będzie się, drodzy Państwo, do tego zwracał. I już przechodzimy do tego opisu, co napisano w ogóle o ludziach urodzonych dwudziestego drugiego kwietnia, czyli o ludziach urodzonych w tym czasie, gdy urodził się Donald Tusk. I zobaczcie, drodzy Państwo, osoba urodzona tego dnia to jest osoba, na której zawsze można polegać, ponieważ jest bardzo odpowiedzialna i nigdy nie rzuca słów na wiatr. Wykazuje dużą ostrożność w wypowiadanych słowach i podejmowanych działaniach, przez co rzadko popełnia błędy. Dzięki tym cechom doskonale nadaje się do tego, by zajmować kierownicze stanowiska, wymagające od niej doskonałej organizacji oraz odpowiedzialności za podlegających jej ludzi.
To napisano o ludziach urodzonych dwudziestego drugiego kwietnia. Jest to całkowite przeciwieństwo w ogóle Donalda Tuska. A więc ten człowiek mógłby działać dla Polski na rzecz poprawy nastrojów społecznych, nie musiałby być bandytą, niemieckim agentem, sprzedającym i rujnującym Polskę Unii Europejskiej. Wykazuje cechy, które śmiało można by z tego jego działania bandyckiego przeistoczyć na rzecz, na służbę działania, na korzyść narodu polskiego. Ma świetne cechy, zobaczcie, żeby obejmować kierownicze stanowiska i obejmuje te stanowiska, bo trzeci raz jest premierem Polski działającym na szkodę własnego narodu. Zobaczcie, że tylko przewartościowanie tego, kim jest ten człowiek, mogłoby przynieść nam naprawdę bardzo duży pożytek. Z takiego polityka, jakim on by był i wtedy byłby nazywanym y, mężem stanu, a tak? No niestety, łatka zdrajcy Polski. Idziemy dalej, drodzy Państwo. Bardzo silne jest w tym człowieku także poczucie własnej godności oraz pewność siebie, które sprawiają, że cieszy się dużym autorytetem otoczenia i ma szansę na zajęcie ważnej państwowej posady. No i co powiecie teraz o tym? Pomaga mu w tym także chęć do studiowania rozmaitych zagadnień oraz pęd do wiedzy. No, drodzy Państwo, poczucie własnej godności to on już stracił dawno. On już stracił dawno. To nawet nie chodzi o to, drodzy Państwo, że, bo tu w poprzednim cytacie, że on nie rzuca słów na wiatr, a on właśnie rzuca te słowa na wiatr. No, no zwyczajnie mówi jedno, a za chwilę robi drugie. Staje się najbardziej diaboliczną wersją tego, co wszechświat jest zde- zdeprawowanym moralnie człowiekiem. Ja bym powiedział, bo tu jeszcze przyciągnę ten, ten cytat poprzedni. Zobaczcie, ponieważ jest bardzo odpowiedzialny i nigdy nie rzuca słów na wiatr. Nie jest ani odpowiedzialny, biorąc pod uwagę, że Polska niszczy już, yy, zaczął ją niszczyć przed rządami PiSu, nie bierze za to odpowiedzialności w ogóle i rzuca słowa na wiatr. Choćby nawet ta benzyna po pięć dziewiętnaście, prawda? To są już dowody, drodzy Państwo. To jest najbardziej diaboliczna i psychopatyczna wersja Donalda Tuska, zdeprawowany człowiek po prostu. Moralnie upadły. Czy on, drodzy Państwo, cieszy się autorytetem otoczenia? Potężnym autorytetem otoczenia się cieszy. Sukces, który osiągnął dzięki wchodzeniu w te układy, gdzie, gdy został także oczywiście promowany przez swoich patronów, zwierzchników z Unii Europejskiej, umożliwił mu zostanie kim? Prezydentem Europy. Wątpię, żeby on cokolwiek studiował. No już swojej natury to raczej, drodzy Państwo, nie studiuje. I teraz przejdźmy dalej. Jego energia, jego energia, którą ma, wysoka ambicja, wysoka dynamika, objawia się z całą mocą w postaci gniewu i w stanie takim ten człowiek jest najbardziej naprawdę niebezpiecznym przeciwnikiem. Należy więc uważać, by go nie irytować, jeśli nie chce się być świadkiem, a tym bardziej obiektem takiego wybuchu. I gdyby ten człowiek dzisiaj Prawda. Wykorzystał energię do walki z Unią Europejską, to ma aprobatę Polaków po prostu. Pomniki mu zaczą, zaczną ludzie stawiać, prawda? A jeśli on energię wykorzystuje do niszczenia swoich wrogów, dlatego Kwaśniewski powiedział o nim, że on jest bardzo mściwy, no to już dzieją się rzeczy bardzo nieprzyjemne. Także wszyscy, którzy zajdą Donaldowi Tuskowi za skórę, no muszą się liczyć z jakimiś nieprzyjemnościami. Takie są wnioski. Człowiek ten jest także bardzo próżny, ale jednocześnie bardzo przywiązany do swojej rodziny, czytamy dalej. Zwłaszcza mężczyźni urodzeni tego dnia doskonale spełniają się w roli głowy rodziny i ojca. Do negatywnych cech owego człowieka należy nadmierna ambicja. No jest on niezwykle ambitny, która nieraz przewyższa jego możliwości i umiejętności. No zdecydowanie prze, przewyższa, no on jest tylko prowadzonym na smyczy pieskiem przez brukselskie elity, a te z kolei są pieskami na smyczy elit stojących tam jeszcze wyżej w tym kręgu niewidocznych w zasadzie nadzorców świata. Człowiek urodzony w tym dniu, dwudziestego drugiego kwietnia, wyznaje zasadę, że jest stworzony do osiągania wielkich celów. I bardzo dobrze. Ja nie mam nic przeciwko temu, że człowiek będzie chciał realizować cele wielkie, ale nie może przy tym sprzedawać własnego narodu. Drodzy Państwo, no nie ma innej możliwości. Swoją przyszłość, zwróćcie uwagę, powinien związać z zawodami rolniczymi. Z zawodami rolniczymi. On niszczy rolnictwo polskie, bo tak nakazały elity. Ma dojść do ukrainizacji polskiego rolnictwa, zniszczenia, uzależnienia Polski od surowców w ogóle z zewnątrz, aby grzecznie wykonywała i realizowała posłusznie dekrety, dyrektywy Unii Europejskiej i elit, ale z zawodami rolniczymi to jest człowiek, który powinien siać prawdę na zewnątrz, bo siewca prawdy to jest także, drodzy Państwo, rolnik. Jestem ciekaw, co Państwo teraz myślicie po dosłownie yy, paru minutach omawiania tego, tej charakterystyki, tego portretu psychologicznego Donalda Tuska. Ale my idziemy dalej, drodzy Państwo, bo to jeszcze z drugiej strony wybrałem parę takich ciekawych rzeczy, informacji o ludziach, jakie mają cechy właśnie urodzonych w tym dniu, dwudziestego drugiego kwietnia. No i tutaj piszę, że jest to człowiek odpowiedzialny. No jeśli jest to człowiek odpowiedzialny, to jak musi być zdeprawowany w ogóle, żeby działać wbrew własnej naturze, co dobrze pożytkuje w życiu codziennym, zwła- zwłaszcza w życiu zawodowym. No mógłby być to człowiek po prostu, którego nazywalibyśmy mężem stanu. Jest stały w swoich przekonaniach. No jest stały, a więc za, a wręcz zaciekły, a tylko czasami w niektórych kwestiach można mu mieć to za złe, gdyż może być nadmiernie konserwatywny, poza tym jednak Ludzie doceniają jego stałość, bo dzięki temu mają pewność, że mogą na nim polegać w absolutnie każdej sytuacji. A tu się okazuje, drodzy Państwo, że człowiek, który dostał taką władzę, tak potężną, bo ma rzeczywiście bardzo dużą władzę, jest stały w swoich przekonaniach. No oczywiście, że jest. No, jest yy, stały, no, yy, w sensie takim, że yy, jest oczywiście bardzo posłuszny tej mafii, która nim steruje, a gdyby był stały w swoich przekonaniach, działając na rzecz Polski, była, byłoby to wszystko czymś całkowicie naturalnym i nie mielibyśmy problemów, że nawet w tej kwestii byłby, powiedzmy, konserwatywny. Jest bardzo ostrożny zarówno w tym, co mówi, niezwykle starannie dobiera słowa podczas każdej swej wypowiedzi, by nieopatrznie nie powiedzieć czegoś, czego potem mógłby żałować, jak i w czynach. Wyróżnia się również wielką pewnością siebie i poczuciem własnej godności. No drodzy Państwo, słowa to on może starannie dobiera, bo obietnice wyborcze to on ma bardzo staranne, a potem je łamie, czyli w czynach pokazuje coś diametralnie odmiennego. W moim mniemaniu jest to człowiek upadły kompletnie. To jest człowiek tak zdemor- zdemoralizowany, że to się po prostu w głowie nie mieści. To jest zawoalowany naprawdę diabeł w czystej postaci. W czystej postaci człowiek, który mając możliwości tworzenia wielkiej Polski, naprawdę mocarstwa potężnego, to już powiem to jasno i wyraźnie, doprowadził do tego, że Polska dzisiaj jest w ruinie, a tylko z tego powodu, że po raz trzeci Polacy oddali komuś takiemu rządy. Drodzy Państwo, człowiek, jak już wam mówię, człowiek rodzi się poza tym, co jest biologiczne, czyli poza walką dla mojego własnego interesu, ale przeciwnie, działaniem na rzecz dobra wspólnoty. I czytamy, drodzy Państwo, dalej. Wielką siłą człowieka, który przyszedł na świat w dniu dwudziestego drugiego kwietnia, jest jego energia. Daje mu to ogromną przewagę nad wrogami i wszelką konkurencją, ale też oddaje mu rozmaite inne zasługi, między innymi polegające na tym, że dzięki temu umie sobie poradzić w każdej sytuacji. Jest człowiekiem mądrym, poważnym, stałym i niezmiennym w swoich przekonaniach, ale komunistycznych przekonaniach w tym wypadku. Moda ani zmieniające się obyczaje nie robią na nim żadnego wrażenia, jeśli jest przekonany o słuszności swoich poglądów, choć jednocześnie nie można mu też zarzucić, że jest człowiekiem zacofanym. Sprawia to, że jest zaradny i zręcznie lawiruje pośród wszelkich życiowych przeciwności. Idealnie w punkt trafione. Jakich złośliwy los najczęściej wcale mu nie szczędzi. On, drodzy Państwo, gdyby rzeczywiście był człowiekiem szlachetnym, odważnym, cechowałaby go dzielność etyczna, to tych przeciwności miałby znacznie więcej, ale jest to człowiek chroniony zarówno przez służby naszego kraju, jak i przez elity z zewnątrz, także tak naprawdę w tej sytuacji to mogą się obawiać jedynie ludzie, którzy cokolwiek złego powiedzą na temat Donalda Tuska.
Kiedy się rozdrażni tego człowieka urodzonego dwudziestego drugiego kwietnia, bez względu na to, czy jest to postępowanie celowe, czy zupełnie nieumyślne, staje się on bardzo przykry, a wręcz agresywny. Co to może oznaczać? Agresywny? Agresja kierowana na ludzi, którzy wytykają mu jego patologię, może być w takim stanie niebezpieczny. No co to znaczy niebezpieczny? Zwłaszcza dla swoich przeciwników. To co ja mam oczekiwać z tego powodu, że mówię do Państwa te rzeczy, mam jakichś nieprzyjemności oczekiwać? Bóg wie, co się jeszcze w ogóle stanie. Poza tym, drodzy Państwo, człowiek urodzony dwudziestego drugiego kwietnia wyróżnia się negatywnie swoją zarozumiałością. Ma świadomość tego, że jest znacznie mądrzejszy, ale tutaj mądrość została zastąpiona przez inteligencję manipulacyjną na służbie satanizmu. Jest mądrzejszy, jak tu piszą, niż inni i lubi dawać im to odczuć, nie zastanawiając się, czy zachowuje się kulturalnie i nieraz ma skłonność do zachowań niemalże prostackich. I tutaj już, drodzy Państwo, na sam koniec, predyspozycję ma taki człowiek jak Donald Tusk do pełnienia ważnych zadań i zajmowania stanowisk wymagających od niego wielkiej powagi i odpowiedzialności. I tutaj, drodzy Państwo, bardzo ciekawa jeszcze uwaga. Ponadto cechuje go wielkie poczucie własnej godności, więc poniżej jego honoru jest sytuacja, w której musi on komuś podlegać. Nic więc dziwnego, że sam zawsze dąży do zdobycia stanowiska nadrzędnego wobec innych, by ktoś nie przejął nad nim władzy. Tu się okazało, że oczywiście on władzę w Polsce ma, nikomu jej nie odda, ale z drugiej strony jest tylko niewolnikiem ludzi, którzy stoją gdzieś tam jeszcze nad nim. I drodzy Państwo, niestety jednak, tutaj taka uwaga, często jego nadzieje i plany pozostają nieziszczone, to jest dla nas oczywiście bardzo dobra informacja, a mimo iż jest zdolny do wielkich wysiłków, zwłaszcza gdy mu mocno na czymś zależy, nie zawsze jest w stanie pokonać wszystkie przeciwności losu, jakie spotyka na swojej drodze. I my teraz Donaldowi Tuskowi życzymy, żeby te wszystkie jego plany się nie ziściły, bo ma urodziny. I z, z mojej strony przynajmniej ja mogę tyle powiedzieć od siebie, Państwo dodacie w komentarzach, będziemy te przeciwności losu na jego drodze stawiać. Drodzy Państwo, tak wyglądałby w skrócie taki krótki portret psychologiczny człowieka urodzonego dwudziestego drugiego kwietnia, a dotyczył rozważań na temat Donalda Tuska, który ma szansę, udowodniłem Państwu, miałby szansę, bo to wszystko, co tutaj przedstawiłem, to się dzieje, to się wydarzyło w jego życiu. Tylko dlaczego w stanie skrajnej patologii? Przecież tego człowieka należałoby poddać leczeniu w ogóle psychiatrycznemu, a nie oddawać mu władzy w Polsce. Okazuje się, że taki człowiek o tej strukturze tego, prawda, demonicznego libido dominandi dostaje władzę w Polsce, a zamiast działać na rzecz rozwoju Polski, interesu państwa naszego wielkiego polskiego, no to staje się zwykłym sługusem, już to nazwę tak, zachodniego lobby, a w gruncie rzeczy elit, które stoją tam gdzieś jeszcze wyżej. On przy tym całym swoim działaniu załatwi swój interes i to jest dla niego najważniejsze, bo on tak naprawdę z nikim się nie liczy, drodzy Państwo. Jeszcze raz apeluję do Państwa, byście zwracali uwagę na to, co robicie. Człowiek powstaje tylko wówczas, gdy wszystkie cechy, które macie, wszystkie swoje predyspozycje osobowościowe wykorzystujecie na służbę dla dobra wspólnoty, a nie dla osiągania partykularnego interesu i przywileju tego splendoru także, który osiągnął Donald Tusk, będąc marionetką po prostu niegdyś w rękach Angeli Merkel, bo to przecież partia P O to jest tak naprawdę partia założona przez komunistów. I P O była finansowana jeszcze niegdyś dawno przez C D U. Dlatego chciałbym, drodzy Państwo, zwrócić na to uwagę, aby zło moralne przede wszystkim służyło kulturowemu postępowi, bo ja także mogę zachować się w sposób okrutny, bezczelny i działać na szkodę ludzi, ale nigdy tego, jak już powiedziałem, nie zrobię. Wybieram to, co idzie w stronę wartości o najwyższym znaczeniu i to jest tak naprawdę cały sens istnienia. Stawać się człowiekiem, a nie ludzkim zwierzęciem. Bo światem rządzą ludzkie zwierzęta. Ludzkie zwierzęta przychodzą, żeby zdobywać tam wszystko, podbić, prawda? A gówno mnie tam obchodzi, co jeszcze się tam gdzieś przy tej okazji wydarzy. Mój interes jest najważniejszy. Otóż, drodzy Państwo, nie. Interes wspólnoty jest najważniejszy, bo dobro wspólnoty musi być przedmiotem mojej prywatnej troski.
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.